A teraz nie wiem, jak to będzie. Jeszcze sekundę, sekundę. Jeszcze tutaj Państwo chcą wręczyć podziękowania tym Państwu, którzy nie byli 17 października na uroczystych obchodach dwudziestolecia samorządu powiatowego. Proszę bardzo.
Ja zapraszam pana przewodniczącego, jeżeli... Nie, dobrze. Zapraszam panią Bożenę Jejską-Jaroś. Nie, chcę tylko. Chcę tylko. Nogi bolą pewnie. Szanowni Państwo. <laughs> Dobrze, zostawmy to. Podziękowania dla Bożeny Jejskiej-Jaroś za radnej powiatu sokólskiego, przewodniczącej Komisji Transportu, Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska. Składam uznanie za pełną zaangażowania pracę dla dobra społeczności lokalnej. Dziękuję za wysiłek włożony na rzecz rozwoju powiatu sokólskiego. Przepraszam Państwa najmocniej. Życzę dalszych sukcesów w życiu osobistym i zawodowym. Ja chciałem tak od siebie, Pani Bożeno, Pani Przewodnicząca, powiedzieć, że Pani wkład w funkcjonowanie i w działania na rzecz rolnictwa powiatu sokólskiego, ale też drogownictwa, ochrony środowiska, ale też wielu, wielu innych działań jest nie do przecenienia. Dziękuję za te 4 lata, dziękuję za te wiele, wiele lat Pani służby społeczności powiatu sokólskiego. Zasłużona dla powiatu sokólskiego. Dziękuję bardzo. Pani Bożena Jejska-Jarość. Polska droga do niepodległości, proszę bardzo, panie przewodniczący. Nie, to dla Bożeny. <laughs>
Ja tylko chcę przypomnieć, bo to była moja piąta kadencja, że poprzednie kadencje też kończyliśmy uroczyście i takie podziękowania podpisywał również przewodniczący zawsze Rady Powiatu. Teraz się zmieniły trochę układy, także chcę tylko przypomnieć, że jak było, bo to jest z okazji jubileuszu, Pani Bożena. Także gratuluję Pani i życzę w następnej Radzie samych sukcesów. Dziękuję.
Nie da się bez kuksańców, to, ale to trudno.
Ja dziękuję bardzo, ale żałuję, że przy okazji wręczania akurat dla mnie jakieś animozy tutaj są. Animozy.
Proszę Państwa, różne były opinie tam o mojej działalności, ale myślę, że mój wynik uzyskany akurat w nowych wyborach świadczy o tym, że społeczeństwo po prostu no, mi ufa i to, co robię, ma jakiś w ogóle sens, prawda? I to jest najważniejsze. Te 1120 głosów to po prostu o tym świadczy. A kolegom z Rady chciałam podziękować, że dane mi było spotkać was na swojej drodze. Jeżeli już z kimś nie będziemy się spotykać regularnie, ale mam nadzieję, że przyjaźnie pozostaną i to jest najważniejsze, żebyśmy pozostali sobą i możemy tutaj się kłócić, a tak naprawdę to jest bardzo cenne to, że przez 4 lata mogliśmy być razem. Dziękuję.
Pracować na rzecz społeczności. Chodźcie, brawa dla Bożeny, co? Bo naprawdę wybitny. A były, bo nie słyszałem. Wybitny człowiek, wybitna postać Bożena Jaroś. A tutaj drugi. <laughs> A tu druga wybitna postać, drugi wybitny człowiek, wiceprzewodniczący Rady, geodeta. Mam nadzieję, że geodeta geodecie z przyjemnością wręczy polską drogę do niepodległości, ale przede wszystkim no, fantastyczny i taki filantrop, no nie, człowiek, który, szanowni Państwo, wspiera wiele działalności sportowych. O, tutaj mamy kolarzy na przykład i pana Mariusza, który jest wiceprezesem klubu kolarskiego Sokół i na przykład pan Łukasz Moździerski swoje prywatne pieniądze za każdym razem wspiera, ale też wiele, wiele innych osób, kiedyś bokserów, później też sztangistów, czy tam osoby, które się zajmują kulturystyką, wiele, wiele inicjatyw, nigdy nie odmawia swoich prywatnych pieniędzy na wsparcie, więc filantrop, osoba działająca charytatywnie w wielu, wielu dziedzinach. Kampania się skończyła, także nie możecie mnie podejrzewać o to, że kampanię jakąś uprawiam. Bardzo serdecznie, Łukasz, dziękuję Ci za przyjaźń, za wsparcie, za to, że zawsze można na Ciebie liczyć, za to, że też potrafiłeś postawić tamę pewnym łamaniom standardów w Radzie. Dziękuję Ci za to.
Jako geodeta geodecie gratuluję. Jeszcze chcę Państwu powiedzieć, że pan Łukasz kontynuuje tradycje rodzinne. Jego tata, a mój kolega świętej pamięci Rysio też był geodetą. Pracowaliśmy razem przez 18 lat w wojewódzkim biurze. Także życzę Ci, Łukasz, ażebyś kontynuował rodzinne tradycje i A takich, którzy wspierają kolarstwo w Sokółce, jest dużo osób, między innymi pan Łukasz. Ja tego skromnie powiedzieć, że swoim prywatnym samochodem woziłem kolarzy na zawody i na inne imprezy. Także w rodzinie kolarskiej geodeci trzymają się razem i jeszcze tego może nikt nie pamięta, a ja pamiętam, pierwszymi kolarzami po wojnie z Sokółki, którzy odnosili sukcesy, to byli geodeci. Czesław Zanieski i Jerzy Klepacki. To byli pierwsi po wojnie kolarze, którzy pochodzili z Sokółki i odnosili sukcesy. A później to już rodzina Kirpczów przejęła tę imprezę. Także tak przy okazji historycznie też trochę coś powiemy. Dziękuję.
Bardzo cenne uwagi, tym bardziej, że na pewno to zostało. Tak, dalej, dalej, dalej. Proszę pozostać, panie przewodniczący. Dalej idziemy, tak?
Podziękowania dla Państwa z okazji jubileuszu dwudziestolecia samorządu powiatowego na tą uroczystość, która była tydzień temu. Ze względu na to, że na przedział czasowy, że przekroczyliśmy, to nie wręczyliśmy Państwu, teraz chcielibyśmy te podziękowania.
A więc tak, pani Alicja Rysiejko. Znakomity wynik do powiatu sokólskiego, 524 głosy, szanowni państwo. Nie, ja będę robił, co będę uważał. Pan <laughs> dostał mało, ale wcześniej pan miał dużo głosów, także proszę się nie przejmować. Zabrał panu głosy, wiadomo kto, także proszę się nie przejmować. Bo jest dobrze. Pani Alicja Rysiejko, wybitny człowiek, wybitna postać. Alu, dziękujemy ci za wszystko. Naprawdę za wszystko. Za wiele, wiele lat służby dla powiatu sokólskiego, dla naszych mieszkańców. Mieszkańcy cię oceniają bardzo, bardzo dobrze. Za to ci dziękujemy. Pan Jerzy Białomyzy, wicestarosta powiatu sokólskiego. Chwaliłem wiele, wiele, wiele lat. Dziękuję i zapraszam do współpracy. Super. Pan Krzysztof Szczebiot, radny Rady Miejskiej aktualnie, szanowni państwo, ale bardzo, bardzo zasłużony dla powiatu sokólskiego. Bardzo serdecznie panu dziękujemy za pańską pracę, naprawdę, i to w różnych aspektach i różnych wymiarach na rzecz powiatu. I zapraszamy do współpracy dalszej. Rzeczony Łukasz Muździerski. Zapraszamy, panie Łukaszu, i dziękujemy jeszcze raz za wsparcie, za zaangażowanie, za wszystko.
Piotr Żuk. Oj, Piotr, dziękuję ci za wszystko, naprawdę. Bardzo ci serdecznie dziękuję. No właśnie, następna osoba, Zofia Danilewicz, tak kurczę, chyba niedobry moment, chyba może faktycznie trzeba było to przełożyć. Dziękuję, no takie pożegnania, no nie, <laughs> dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Dziękuję. Tak, za ciasta, za wszystko, za głosowania, za dbałość o Dąbrowę, za dbałość o emerytów, za wiele, wiele działań. Naprawdę bardzo serdecznie pani dziękujemy. Jeszcze raz, Bożenko, chodź, no nie. Dziękuję. Dziękuję za wszystko. I zapraszam do współpracy w nowej Radzie, w nowym zarządzie. Stanisław Kozłowski. Ja nie chcę chwalić, bo <laughs> nie ma potrzeby, ale to jest prawdziwy przyjaciel, bo wtedy, kiedy jest bieda, to zawsze można na niego liczyć i Stasiu, bardzo ci serdecznie dziękuję za wszystko, za twoje zaangażowanie w sport, w piłkę nożną, w wiele, wiele spraw, za to, że potrafisz doradzić, powiedzieć i kiedyś Budrowski zawsze mówił, że wszystko, co najgorsze, to się nauczy od ciebie, a ja mówię, wszystko, co najlepsze, to się nauczyłem od Stanisława Kozłowskiego. To był żart, ale te rady, które od ciebie utrzymywałem i takie kierunki, w którym my mamy iść, były bezcenne. I to, że pomimo tego, że byliśmy, masz taką klasę, że pomimo tego, że na początku zaczynaliśmy jako opozycjoniści, a kończyliśmy jako prawdziwi tacy ludzie odpowiedzialni, tak, prawdziwi samorządowcy, którzy są ponad podziałami. To jest coś niezwykłego, naprawdę, Stasiu, naprawdę bardzo ci serdecznie, panie burmistrzu, panie Stanisławie, bardzo serdecznie dziękuję za wszystko.
Pan starosta źle zinterpretował moje słowa. Ja powiedziałem, że wszystko, co nauczyłem się w polityce, to od pana Stanisława Kozłowskiego, który był moim zastępcą w latach 90-94. Także i to, co najlepsze w polityce, i to, co najgorsze w polityce. Także pan tylko wyjął to, co najgorsze, a to, co najlepsze, pan przemilczał.
Aleksy Oleksza.
Dziękuję bardzo, panie Stanisławie. Naprawdę ja od pana się wiele nauczyłem wtedy, w tamtych latach.
A dużo starszy. Aleksy Oleksza. Aleksy Oleksza.
Kolejny geodeta, kolejny wybitny człowiek, kolejny człowiek z zaufaniem, olbrzymim zaufaniem społecznym. Bardzo ci za to dziękujemy. I przyjaciel oczywiście mój i pana Budrowskiego.
To też mój kolega od 1968 roku i jest takie, pan Oleksza pamięta, nasza portierka, która taka miała taki wschodni akcent. Ja biorę klucz od pokoju, a ona mówi, a w 33 są dwa waleta. Dwa waleta. Pan Alek 2 lata waletował u mnie. A ja mówię, a nieprawda, bo jest 3 waleta, a nie dwa. Ona jednego nie złapała. To tak, wiecie, że oglądaliście film Kogel-Mogel, jak te portierki zachowują się w stosunku do studentów, więc ona mi chciała taki powiedzieć, a w 33 dwa waleta są. A ja mówię, nie trzy, tylko, nie dwa, tylko trzy. A mogliśmy mieć 3 waleta, ponieważ kierownikiem domów studenckich był Boguś Biegański Skrynek, także nikt nas nie ścigał za waletów.
A propos Alka Olekszy, to oddajemy do użytku jedną z dróg na terenie gminy, na terenie wiejskim. Podchodzi do mnie kobieta, ja mówię, to co, Alek załatwił, co nie? Bo chodził za tą drogą i tak dalej. Ona mówi, nie to, że dobry człowiek, ale najpiękniejszy człowiek w całej gminie. <laughs> Także Budrowski też z tej gminy, a powiedziała o Olekszy. <laughs> Tak, najpiękniejszy człowiek w całej gminie. Nie tylko sprawny, ale i najpiękniejszy.
U nas mówili najpiękniejsi w wiosce, jak wszyscy do kościoła pójdą.
<laughs> Tak, brawo. Sławomir Krasiński. O Jezu, Boże.
Też historia powiatu sokólskiego. Długoletni radny, a jednocześnie, proszę Państwa, był członkiem Zarządu Wojewódzkiego Ochotniczych Straży Pożarnych przez kilka lat. Tak jak wszędzie młodzi nastali w Suchowoli i nam starym już trzeba, starszym, przepraszam, odejść. Dziękuję bardzo, Sławek.
O Jezu, Sławek to w ogóle historia, kurczę, jak tak teraz przecież też dogadujemy się co do zarządu, do rady i kiedy była w tamtej kadencji, na początku tamtej kadencji, kiedy była taka trudna podbramkowa sytuacja, może tego nie pamiętacie, ale był taki moment. Przyjechał Sławek, uderzył ręką w stół i powiedział, robimy tak i tak. I wszyscy zagłosowaliśmy tak, jak on wtedy powiedział. Pan Budrowski mówi, mój kolega, mój przyjaciel mnie wtedy, i potwierdzam to, bardzo szanował zawsze swoich kolegów. No może tam od czasu do czasu jakiś wyjątek zrobił, ale generalnie szanował bardzo swoich kolegów i te ich sugestie brał pod uwagę i ja bardzo serdecznie panom za to dziękuję, bo wtedy bardzo nam pomogliście poukładać to wszystko. Dziękuję bardzo. Jerzy Omielan, człowiek z poparciem społecznym, olbrzymim poparciem społecznym również. Miał nie startować do Rady Powiatu, ale wystartował dzięki Bogu, bo ludzie tego potrzebują. Dobrze, że zmienił zdanie, tylko krowa nie zmienia. Także bardzo serdecznie panu dziękujemy. <laughs> Zapraszamy do współpracy. Dziękujemy za pracę. Kłaniamy się nisko.
Gratuluję. Pan Jerzy Omielan był kiedyś burmistrzem Suchowoli. Wykonaliśmy bardzo dużo wspólnie dróg powiatowych, a jednocześnie nadal jest druhem Ochotniczych Straży Pożarnych. Także gratuluję panie Jurku i życzę jeszcze dużo sukcesów.
Tak jest. O Jezu, no teraz też wspaniały człowiek, pomimo młodego wieku, Marcin Sutkowski. Dziękujemy panie Marcinie, panie mecenasie, dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za wszystko.
Pan Marcin Sutkowski kontynuuje karierę polityczną po swoim tacie Andrzeju Sutkowskim, który był pierwszym wójtem gminy Sidra w 1990 roku, a później porzucił gminę do wyższych celów, do wyższych stanowisk. Wraca, ale bardzo, bardzo dobrze. A mogę opowiedzieć wam anegdotę, jak pierwsze spotkanie z Sutkowskim. Sutkowski to jest z zawodu weterynarz, ja z zawodu geodeta i zaprosił nas do Sidry na integracyjną taką kolację. No i tak postawili kieliszki, a mogę to publicznie?
Zapiszę. To, szanowni Państwo, to wszystko będzie dla pokoleń, bo to później po 50 latach będą
I postawili kieliszki 100 mm. Ja mówię, że my geodeci wolimy pić mniejszymi kieliszkami, ale częściej. A on mówi, nie, my weterynarze pijemy setkami. No dobra, pijemy. Oni, tam było kilka weterynarzy, było kilku geodetów i oni tak od razu setkę i tego. A my tak 50, oni nie nalewają, czekają. I my czekali aż my drugi raz i po 2 godzinach trzeba było dwóch weterynarzy wynieść na noszach, a geodeci nadal zostali. Bo przestrzegam młodych, mniejszymi kieliszkami więcej się wypije. Pamiętajcie o tym. Małą łyżeczką. Także i później jeszcze długo współpracowaliśmy, całą gminę Sidra, wodociągi, żeśmy tam, także pozdrów tatusia od pierwszego starosty, pierwszego wójta gminy Sidra.
Tak, wiele, wiele asfaltów, brawo. Szanowni Państwo, te wspomnienia będą historyczne, dlatego że no, nie będziemy już mieli pana Franciszka Budrowskiego w naszej radzie, ale publicznie już mniej aktywny pan będzie. W każdym razie no, to bardzo ważne, bo to w internecie nic nie ginie, a więc będą kiedyś pokolenia kolejne, będą kiedyś wspominać, jak to dużymi flakonami kiedyś pili geodeci z weterynarzami. Jarosław Sylwester Hołownia. Zapraszam serdecznie.
Ja jeszcze też chcę, ponieważ taką mam tego, że pana Sylwestra Jarosława Hołownię, chodź tutaj, chodź. Poznałem w 2001 roku, kiedy za pieniądze wtedy jeszcze przedakcesyjne unijne pojechaliśmy z taką wizytą do Danii. To organizowała głównie gmina Dąbrowa i Technikum Rolnicze w Czarnymstoku. I pan Jarosław był naszym tłumaczem na tej wycieczce. Bardzo mile wspominam tą wycieczkę, naprawdę super była udana impreza. Dziękuję bardzo, panie Jarosławie.
Każdy coś pozytywnego. Pamiętacie, jak pan Jarosław powiedział, że Nie, jak to było? Przebrała się miarka, głosuje na Jarka. Pamiętacie, taki happening tutaj nam użył i teraz już, bo to wiesz, poznaje się prawdziwego mężczyznę nie tak jak zaczyna, tylko tak jak kończy, no nie? Tak mi się przynajmniej wydaje, no nie, ale ja chcę ci trochę odpowiedzieć na tamto. Wprawdzie odpowiedziałem, że to chodziło o Jarosława Kaczyńskiego, ale mieszkańcy mi podeszli wtedy, jak później po tym happeningu do ludzi poszedłem po prostu do mieszkańców i mówił do mnie: panie starosto, proszę powiedzieć dla pana Jarosława, co my panu przekazujemy. Nie głosujemy na tego łotra, głosujemy na Piotra. <laughs> Tak mi powiedzieli mieszkańcy. Postanowiłem, że panu to przekażę, ale oczywiście tego łotra to w cudzysłowie, z żartem i ze wszystkim. Także bardzo serdecznie dziękujemy. Mam nadzieję, że kolejne rozdanie, kolejna kadencja będzie już taka spokojniejsza i będzie mniej obfitująca w przepychanki słowno-muzyczne.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pan Jerzy.
Jeszcze tylko ja chwilę. Panie starosto, w imieniu nas chciałbym przekazać panu podziękowania na pana ręce za wytężoną pracę na rzecz powiatu sokólskiego. Jesteśmy bardzo wdzięczni za tą wytężoną pracę, czego efektem są i drogi, i szereg przedsięwzięć. Tutaj już nie będziemy wymieniać, natomiast jesteśmy bardzo wdzięczni za to, jaką ciężką pracę pan wykonuje codziennie na rzecz naszego powiatu. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Pan Kazimierz Łabieniec ani pan Franciszek Brzozowski nie zostali przeoczeni dzisiaj przy podziękowaniu, ponieważ były wręczone podziękowania w formie grawertonów na spotkaniu.
Tak, dostałem. Dziękuję bardzo. Bardzo, bardzo dziękuję.
Ale jeszcze jedna rzecz, szanowni Państwo, i warto to odnotować. Pan Kazimierz Łabieniec jest już w tej chwili, wiedzie prym, jeżeli chodzi o staż w Radzie Powiatu Sokólskiego. Każda kadencja z udziałem pana Kazimierza Łabieńca. Coś niezwykłego, po prostu, no to się po prostu nie zdarza. Na pewno w Polsce jest niewielu tego typu osób. Naprawdę, brawa dla pana Kazimierza Łabieńca.
Brawo. Dziękuję bardzo. Gratuluję panu Kazimierzowi. Chcę na koniec podziękować, bo nie wiem, czy będzie sesja, czy nie będzie, to już nie ode mnie zależy. Podziękować państwu za współpracę w tym ostatnim czteroleciu. I jeszcze na koniec powiem coś. Statystycznie wyszło tak jak zawsze. Tylko aż 9 radnych przeszło do następnej kadencji, bo tak było cały czas, że mniej więcej połowa wchodziła. I jeszcze tych, którzy nie weszli, a którym emerytura już jest należna. Niedawno był wywiad w telewizji z panem Radosławem Sikorskim. Dla przypomnienia, to był taki polityk, który był i w Prawie i Sprawiedliwości, i w Platformie był na różnych stanowiskach. I pani redaktor zapytała, czy będzie startował w wyborach prezydenckich za 2 lata, tak? A on powiedział, panie redaktor, stwierdzam autorytatywnie, że życie bez polityki jest o wiele przyjemniejsze. I tym pocieszającym akcentem zamykam obrady 52. sesji Rady Powiatu Sokólskiego.